Sytuacja kadrowa zespołu na dzień dzisiejszy wygląda tak, że najprawdopodobniej nie będziemy mogli skorzystać z Mira Čovilo, ponieważ cały mecz poprzedni z Podbeskidziem grał z kontuzją na własną prośbę tylko i wyłącznie. Z racji tego, że jest twardym facetem, wytrzymał, ale niestety możemy mieć kłopot ze stawem skokowym i najprawdopodobniej z Mira w meczu w Poznaniu nie jesteśmy w stanie skorzystać. Pozostali wszyscy są zdrowi i do mojej dyspozycji. Jeśli chodzi o nastroje, to po meczu z Podbeskidziem wesoło nie jest na pewno, bo nie takiego obrotu sprawy spodziewaliśmy się, ale tak jak mówiliśmy już wcześniej, no walczymy dalej, nie poddajemy się. Zdarzyła się wpadka, bo chyba w tym kontekście ten mecz musimy odbierać. Jedziemy do Poznania powalczyć o punkty.
Panie trenerze, mecz z Lechem już w niedzielę. Czy jest pomysł na to, jak ugryźć Kolejorza i jak przywieźć do Krakowa jakieś punkty?
Powiem po meczu, czy jest pomysł. Mamy swój plan, ale ostatnio mamy nieco, w ostatnim meczu szczególnie mieliśmy problem z realizacją. Dlatego mądrzejsi będziemy nieco po meczu. Na pewno ta siła ofensywna Lecha jest bardzo duża. Czyli obaj skrzydłowi, Hamalainen i Ubiparip, jeszcze Sadajew w tej chwili. To są nazwiska, które w tej lidze już coś znaczą. Plus Szymon Pawłowski, którego ja akurat tutaj z tej grupy cenię bardzo wysoko. Solidny, dobrze zorganizowany zespół.
Nie szczędził pan ostrych słów piłkarzom po meczu z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Czy w tym tygodniu od meczu z Podbeskidziem do tego meczu z Lechem zauważył pan taką pozytywną reakcję na tą krytykę wśród piłkarzy?
Ja nie przypominam sobie, żebym mówił nieprawdę i krytykował kogoś. Zawsze twierdzę, że razem wygrywamy i razem przegrywamy, także te ostre słowa dotyczą również mnie, ale spójrzmy prawdzie w oczy, że zagraliśmy z Podbeskidziem mecz, którego tak naprawdę nie powinniśmy przegrać. Grając u siebie zabrakło troszkę na pewno do tego, żeby odnieść zwycięstwo, a Podbeskidzie uporem, zaangażowaniem i prostymi środkami było w stanie wygrać z nami 3-1, także no trzeba uderzyć się w pierś i spojrzeć prawdzie w oczy. I czy te ostre słowa będą działały? Są momenty, kiedy te ostre słowa muszą paść i ten zespół musi być, my musimy być w końcu źli na siebie również po błędach, jakie popełniamy, a tylko w tą stronę możemy pójść, że będziemy mówić sobie prawdę, a nie owijać w bawełnę.
Wspomniał pan na konferencji prasowej, że wypadł Miro Čovilo. Mimo że chłopak nie jest długo w pasach, ale zdążył już sobie wywalczyć miejsce w pierwszym składzie, więc pewnie mocno to komplikuje to ustawienie w pańskiej głowie przed niedzielnym spotkaniem.
Bardzo mocno komplikuje, tym bardziej, że Miro w meczu z Podbeskidziem był jednym z jaśniejszych punktów. Także mamy spory problem, ale jeszcze 2 dni na to, żeby temu zaradzić.